Paradoks TikToka jest taki, że oni się przedstawiają jako platforma edukacyjna, a oni w życiu taką platformą edukacyjną nie są. Zobaczcie, jacy to są durnie w ogóle, kto prowadzi ten program, który tworzy takie rzeczy. Powiedzmy, ja przedstawiam tutaj materiały naukowe, e, nagrania, wszystko czarno na białym przedstawione, to co mm, e, możemy się edukować dzięki temu, jak zobaczymy nawet to w telewizji. Jeżeli widzę, że pani profesor przedstawia badania naukowe, powiedzmy, nad czerwonym światłem, tak, i e, mówi o tym, słuchajcie, e, światło czerwone dla, dla ludzi po udarach, e, mega temat, jeśli chodzi o regenerację organizmu, o rozszerzenie naczyń e, włosowatych. Dlaczego to jest takie bardzo ważne dla nas, moi drodzy? I to nie może być kłamszone przez takie platformy, ponieważ co sześć minut w Polsce ktoś ulega udarowi. I u nas tutaj znajomy jeden stał sobie na rusztowaniu i nagle go przytkało, zaczął bablotać. Dobrze, że się chłopacy, chłopaki przycięli, o co chodzi. No i do szpitala. Położyli go do szpitala, a w tym samym czasie jego teściowa na drugiej sali obok leżała z drugim udarem. Co sześć minut ktoś w Polsce ulega udarowi, tak? A trzydzieści procent tylko ludzi wraca, wraca do normalności, nie? Reszta umiera albo walczy o życie, nie? I my tego typu rzeczy chcielibyśmy wiedzieć. Dlaczego? Bo nam instynkt to podpowiada, że kiedy nawet nam się przydarzyłby taki udar, czy taki wylew, czy taki zawał, to byśmy chcieli sięgnąć po tą technologię, żeby nasz organizm zacząć, mógł zacząć, za, zacząć fun- prawidłowo funkcjonować, tak? A jeżeli tego nie zrobimy, to on nie będzie prawidłowo funkcjonował i nawet możemy być sobie wtedy warzywkiem. To jest bardzo ważne, żebyśmy my mogli się edukować. A szlak mnie trafia, jak widzę tutaj, co TikTok wyprawia, że on jeszcze mi daje, że to jest propagowanie nieprawdy, oni to blokują. Ja nie wiem, kto tu sosem sypie. Żeby co, żeby się inne rzeczy lepiej sprzedawały? To takie bany za to dostajemy? Nie możecie, nie macie prawa nazywać się, że jesteście platformą edukacyjną. A jak nie, to takie sprawy nawet mogą się w sądzie skończyć. Nie wiem, czy wiecie. Tak, bo to jest dla mnie niemoralne. Ja bym chciał, żeby wszyscy, e, polskie dzieci, polskie społeczeństwo mieli technologie, dzięki którym będą mogli szybciej wspomagać procesy samoleczenia. Inna dziedzina nauki, nie medycyna. A my się uczepiliśmy tej medycyny, a medycyna może sobie pomarzyć, żeby wpłynąć przez związek chemiczny na cały nasz organizm. A my fizyką, dziedziną nauki P M F, tak, już możemy, tylko że wszyscy najlepiej by chcieli, co na tym sos czerpią, żeby się e, polski obywatel o tym nie dowiedział. I jest to kłamszone właśnie w taki sposób na tym kanale.
YouTube, e, zapraszam na mojego YouTube'a, Trener PEMA Biohacking. Zapraszam Was, e, ocie- ocencie sami przez dziewięć lat, e, co udało mi się zrobić, o tym co mówię, na Trener PEMA Biohacking i przeanalizujcie całą tą moją stronę, od góry do dołu. Pooglądajcie sobie zdjęcia, będziecie wiedzieli, o co ja walczę, moi drodzy. Pozdrawiam.